Znasz to dobrze. Nadmiar zadań, za mało czasu i ciągłe rozproszenie. Medfile oferuje Ci cztery inteligentne moduły, które realnie odciążają Cię w pracy. Drug Assistant wspiera Cię w doborze leków i dawek, analizuje interakcje i podpowiada bezpieczne terapie. Asystent głosowy lekarza zamienia Twój głos w dokumentację medyczną w czasie rzeczywistym. Teleasystent A I automatyzuje obsługę pacjentów przez telefon, transkrybuje rozmowy VoIP, tworzy notatki i odciąża recepcję z odsłuchiwania nagrań. Asystent pacjenta A I analizuje objawy i lokalizację pacjenta, a następnie pomaga znaleźć właściwego specjalistę i zarezerwować wizytę. Medfile z A I działa w tle, byś Ty mógł skupić się na pacjencie. Zeskanuj kod i przekonaj się, jak działa nowoczesna technologia w Twojej praktyce.